Hej, hej wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj o Humanum, Umanum i panu Błażeju, który był tam z prezydentem blisko. Słuchajcie, no co tutaj dużo gadać, koleś zapłacił, zrobił tam studia, chodził na te studia, bo są tam jakieś TT. No i przybili mu, że on ma podrobione świadectwo. Chociaż on opłacił te studia, chodził na te studia i słuchajcie, tam, no to jest tak jak macie, nie wiem, studiujecie zaocznie, nie? To są i te spotkania internetowe, to wszystko, nie? I według mnie, słuchajcie, taki zarzut to można komukolwiek teraz przybić, kto takie studia kończył. No bo taka jest prawda. Bo oni mu przybili, że on jakoś tam przekupił tego rektora, czy tam jakoś mu zapłacił, tu wam wstawię, tu proszę, nie, tu wam wstawię, tu proszę bardzo, tam wszystko jest opisane. Zatrzymajcie sobie, przeczytajcie. I to jest dla mnie dziwne, słuchajcie, no bo jeżeli płacił za te studia normalnie, a wynika z tego, że tak on przynajmniej ma takie dokumenty na to papiery, i wpadają do niego o 6 rano, słuchajcie, no to robią to chyba tylko i wyłącznie po prostu, żeby pokazać, że te CBS jest takie ważne i ono ma na wszystko, na wszystkich i wszędzie haka. Także jak studiowaliście gdziekolwiek, bo to ja myślę, że nie to Humanum tylko chodzi, bo to zaraz się... Kurde, to gdziekolwiek byście nie studiowali, to wszystko zaraz pokaże się, że lewe jest, bo dla mnie lewe to by było wtedy, jakby to było podrobione, nie? To już się na drukarce odbił, nie? Dobra, mało tutaj masz tutaj. Albo jedź taki jakiś koleś jest, słuchaj, ja ci sprzedam takie, przecież ja jestem rektorem tej uczelni, masz, ja ci tu sprzedam, masz ten papier, nie? I je masz, i jest okej, nie? A jak jest udowodnione, że chodziłeś na zajęcia, że masz to wszystko pozdawane i w ogóle, to też jest to lewe? Bo ja nie rozumiem tego, słuchajcie. No nie, może ja mam jakiś dziwny tok myślenia, ale no chyba nie wszystko tam było lewe w tym, jednak tam ludzie chyba chodzili, pozdawali. Ja rozumiem, że ci wszyscy, co chodzili, zdawali, normalni ludzie, nie będący związani z polityką, to jest wszystko w porządku. To oni tak. Ale jak byłeś związany z polityką, to nie. To ty przekupiałeś rektora. Nie przekupiłem, a wpłaciłeś na... No wpłaciłem, ale na to konto ogólne, gdzie... Ale to nic. To nie, przekupiłeś go, bo z tego ogólnego konta, z tej uczelni wziął te pieniądze. No wziął na prowadzenie tej uczelni. Przekupiłeś! <laughs> No bo jak można... Słuchajcie, no ja nie bardzo rozumiem interpretacji tego wszystkiego, co się dzieje, bo to szlag człowieka trafia. No przecież tak samo zrobił pan Hołownia. I dlaczego o 6 rano do pana Hołowni nie wpadli? To jest dla mnie ciekawe, nie? I takie niezrozumiałe, no. No dobra, słuchajcie, <laughs> tutaj ja no zostaję się śmiać tylko, bo no co tutaj koleś się tłumaczy, że nie, on chodził i w ogóle. I tam gdzieś takie dokumenty wyciekły, rzeczywiście jakieś indeksy, inne pierdoły. Nawet nagrania są takie z tych spotkań, przepraszam, spotkaniów. <laughs> Ale dam czadu. Spotkań online i w ogóle, że rzeczywiście uczestniczył w zajęciach i w ogóle. Więc czy to było lewe? No nie wiadomo, no ciekawe, to śledztwo, ja myślę, że to będzie lewe, że to śledztwo wykaże, że to było lewe. No, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
I uważajcie na siebie, bo zamach stanu jest, no. Uważajcie, to różnie może być. Słuchajcie, aż mi czapka spadła. Nie wiem, ta czapka jakaś za mała jest, czy coś, cholera jest. Ale co ja wam będę mówił, jak ja bez czapki wyglądam, zobaczcie, no. No przecież ja nie wiem, czy ja w ogóle to pokażę, no. O Jezu. Nie no, nie mogłem wam się pokazać bez czapki, bo to było za okrutne dla was, no. <laughs> Dobra, trzymajcie się. A słuchajcie, możecie mnie wspierać, tak, tam wesprzeć, tam coś, no, to jest jedna rzecz. No a druga rzecz, dajcie subka, no. Trzymajcie się.